Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co stało się z Adamem i Ewą po tym, jak zostali wyrzuceni z ogrodu Eden? Biblia daje nam pewne wskazówki, ale jest o wiele więcej do odkrycia. Istnieje starożytna opowieść znana jako Zaginiona Księga Adama i Ewy, która daje nam głębszy i bardziej szczegółowy wgląd w tę dobrze znaną, ale tajemniczą historię. Przyjrzyjmy się tej fascynującej historii, która mówi nam znacznie więcej o życiu pierwszej pary po upadku, niż można sobie wyobrazić. Po pierwsze, musimy zrozumieć, czym jest tak zwana Zaginiona Księga. Często nazywane apokryfami, są to starożytne teksty, które z różnych powodów nie zostały włączone do Biblii, którą czytamy dzisiaj. Nie oznacza to jednak, że nie są one cenne. W rzeczywistości wiele z tych tekstów zostało starannie zachowanych na przestrzeni wieków i kultur i nadal są czczone w różnych tradycjach. Księga Adama i Ewy jest jednym z takich tekstów i oferuje wyjątkową perspektywę na to, co naprawdę stało się z pierwszym mężczyzną i kobietą. Chociaż nie jest częścią biblijnego kanonu, pobudza wyobraźnię wszystkich tych, którzy chcą zrozumieć historię Adama i Ewy na głębszym poziomie. Wprowadza nas w bogatą narrację pełną wyzwań, prób i chwil nadziei. Czytając tę książkę, można poczuć się tak, jakbyśmy byli tuż obok Adama i Ewy, przeżywając każdą chwilę ich życia po wygnaniu z Edenu. Jest to tekst, który uczłowiecza te postacie w sposób, którego większość z nas nigdy wcześniej nie doświadczyła. W tym filmie zbadamy, co książka ma nam do powiedzenia, jak opisuje życie Adama i Ewy po upadku, ich walkę o przystosowanie się do nowego i wrogiego świata oraz ich poszukiwanie odkupienia i zrozumienia. Podróż będzie ekscytująca, wymagająca, a przede wszystkim głęboko ludzka. Jeśli myślisz, że znasz już historię Adama i Ewy, przygotuj się na zaskoczenie, ponieważ twoje oczy zostaną otwarte na nowe zrozumienie tej starożytnej opowieści. Ale najpierw chciałbym zaprosić cię do subskrybowania kanału. Przejdźmy do rzeczy. Zaginiona Księga Adama i Ewy w imponujący sposób kontynuuje historię, którą znamy z Księgi Rodzaju. Cofa nas do kluczowego momentu, w którym ludzkość postawiła pierwsze kroki poza rajem. Wyobraź sobie szok, jaki musieli poczuć Adam i Ewa, gdy nagle znaleźli się poza bramami ogrodu Eden, ich domu i jedynego świata. Upadek dotknął ich głęboko, ponieważ był to nie tylko upadek fizyczny, ale także emocjonalny i duchowy. Kiedy zostali wypędzeni z Edenu, ciężar winy podążył za nimi, Nie byli już tymi samymi ludźmi, którzy szli ramię w ramię z Bogiem w ogrodzie. Poczucie straty, całkowitego odcięcia od miejsca pokoju i obfitości, było przytłaczające. Biblia wspomina, że zostali wygnani, ale zaginione księgi dają nam więcej wglądu w ich uczucia, żal i udrękę z powodu nieposłuszeństwa Stwórcy. Za każdym razem, gdy wychodzili poza ogród, przypominano im o tym, co utracili. Życie poza Edenem było zupełnie inne. Coś, co kiedyś było tak proste, jak wyciągnięcie ręki i zerwanie kawałka owocu, teraz wymagało siły i wysiłku. Adam i Ewa stanęli w obliczu nowego świata, w którym ziemia była twarda i jałowa, słońce świeciło mocniej, a natura nie współpracowała już tak jak wcześniej. Zaginiona księga opisuje, jak musieli nauczyć się żyć w środowisku, w którym nic nie było już zagwarantowane. Praca była nie tylko koniecznością, ale także ciągłym przypomnieniem o klątwie ciążącej nad ziemią. Spędzili długie dni ciężkiej pracy i noce wypełnione wyczerpaniem i zmartwieniami. Ziemia, niegdyś tak hojnie reagująca, teraz wymagała potu i łez, by wydać owoce. Każde zasiane ziarno, każda wolno rosnąca roślina była walką z ziemią stwardniałą przez klątwę. Adam i Ewa poczuli ciężar nowej rzeczywistości, która całkowicie różniła się od Edenu. Wyobraź sobie przez chwilę, co musiało dziać się w umysłach Adama i Ewy po upadku. Poczucie winy ciążyło na nich za każdym razem, gdy opuszczali Eden. Wiedzieli, że zdradzili Boże zaufanie i byli nieposłuszni jedynemu przykazaniu, jakie Bóg im dał. Żal nie był tylko emocją, był głęboką raną, która nie przestawała krwawić. Każdej nocy dręczyło ich wspomnienie utraty raju i ciągłe przypomnienie, że stracili wszystko, co mieli z własnego wyboru. Zaginiona księga Adama i Ewy ukazuje głębię ich skruchy w sposób, którego nie widać w tradycyjnej historii biblijnej. Nie tylko żałowali swoich błędów, ale poświęcili się życiu pokuty, desperacko szukając sposobu na pojednanie z Bogiem. Adam i Ewa nieustannie pościli i modlili się, nie jako puste rytuały, ale jako prawdziwe wołanie z serca. Każda modlitwa była przepełniona bólem i skruchą, a każda chwila postu była ofiarą, aby pokazać Bogu, jak bardzo im przykro i jak bardzo pragną przebaczenia. Ich oddanie było imponujące. Nie mogli cofnąć tego, co już się stało, ale wierzyli, że w jakiś sposób mogą uspokoić Boży gniew i odzyskać przynajmniej część tego, co stracili. Adam i Ewa szukali pojednania nie tylko poprzez przywrócenie Edenu, ale także poprzez przywrócenie ich bliskości z Bogiem. Tęsknili za Bożą obecnością, a pustka była nie do zniesienia. Pościli i modlili się, desperacko szukając znaku, że Bóg nadal ich widzi i nadal ich kocha po ich nieposłuszeństwie. Pośród ich rozpaczy Bóg przemówił. Odpowiedź, jaką otrzymali Adam i Ewa, nie była tym, czego oczekiwali, ale była to odpowiedź pełna miłosierdzia i prawdy. Za pośrednictwem aniołów Bóg wypowiedział pocieszające słowa otuchy, że chociaż upadli, nie zostali całkowicie porzuceni. Po tym, jak Adam i Ewa zostali wygnani z Edenu, można by pomyśleć, że szatan byłby zadowolony z odsunięcia ich od Boga. W rzeczywistości jednak wygnanie z ogrodu było dla nich dopiero początkiem nowej, intensywnej walki. Poza rajem Adam i Ewa byli bardziej bezbronni niż kiedykolwiek, a szatan o tym wiedział. Nie zadowalając się spowodowaniem upadku, chciał kontynuować swoją kampanię niszczenia pierwszych ludzi, wpędzając ich w głębsze zwątpienie i rozpacz. Szatan zaczął atakować ich w inny sposób, wykorzystując każdą okazję, by ich zniechęcić i jeszcze bardziej oddalić od Boga. Ukazał się Adamowi i Ewie w nowym przebraniu, używając kłamstw i iluzji, aby spróbować sprowadzić ich ze ścieżki, na której się znajdowali. Zaczął sugerować, że Bóg całkowicie ich opuścił, że wszystkie ich wysiłki w pokucie i modlitwie były daremne. Chciał, aby uwierzyli, że nie ma nadziei, że są skazani na wieczne życie odcięte od boskiej łaski. Ale Adam i Ewa, wciąż wstrząśnięci upadkiem, zaczęli stawiać nowy opór. Wiedzieli, że popełnili ogromny błąd, ale wiedzieli też, że nie mogą pozwolić, by ten błąd zdefiniował całą ich przyszłość. Teraz, poza Edenem, uczyli się stawiać czoła swoim słabościom z nową siłą, opartą na wierze i nadziei, że Bóg wciąż wysłuchuje ich próśb. Zdali sobie sprawę, że aby przetrwać, będą musieli z całych sił opierać się pokusie i że ten opór będzie kluczem do utrzymania żywego płomienia ich wiary. I nie byli sami w tej walce. Aniołowie dołączyli do nich, aby zapewnić im przewodnictwo i ochronę przed atakami szatana. Ci boski posłańcy nauczyli Adama i Ewę, jak rozpoznawać kłamstwa i oszustwa szatana oraz jak umacniać się w wierze, zamiast poddawać się rozpaczy. Z pomocą aniołów nauczyli się używać modlitwy i medytacji jako tarczy przed pokusą. Z każdą nową próbą szatana Adam i Ewa znajdowali w sobie nową siłę, by się oprzeć, a ten opór jeszcze bardziej łączył ich z Bogiem. Adam i Ewa rozumieli, że życie poza Edenem było ciągłą duchową walką, ale zdawali sobie również sprawę, że ta walka pomogła im wzrastać. Każda nowa pokusa, którą pokonali, przybliżyła ich nieco do Boga, potwierdziła ich zaangażowanie i pokazała im, że chociaż upadli, nadal mogą wybrać dobro. Szatan nadal atakował, ale uzbrojeni w wiarę i wspierani przez aniołów, Adam i Ewa nie chcieli się poddać. Wiedzieli, że walka będzie długa i trudna, ale wiedzieli też, że w końcu połączy ich z obietnicą zbawienia. Adam i Ewa byli osłabieni przez upadek i ciągłe ataki szatana, więc musieli stawić czoła próbie, która wymagała każdej uncji ich siły i wiary. Ta próba była niepodobna do niczego, czego kiedykolwiek wcześniej doświadczyli. I nie tylko fizycznie zmiażdżyła ich rygorami pracy i bólem upadłego świata, ale także głęboko przetestowała ich duszę. Rzeczywistość życia poza Edenem we wrogim środowisku pełnym niepewności odbiła się na nich. Bezpośrednia więź z Bogiem, która była tak naturalna i stała w raju, wydawała się teraz prawie niemożliwa i to właśnie ten duchowy dystans najbardziej ich niepokoił. Ale Bóg, w swojej nieskończonej mądrości i współczuciu, nie pozostawił ich całkowicie bezradnymi. Nawet pośród swoich przeciwności Adam i Ewa zaczęli mieć imponujące wizje. W najbardziej rozpaczliwych chwilach Bóg pokazał im przyszłość, dając im wgląd w to, co miało nadejść, nie tylko dla nich, ale dla całej ludzkości. W tym przebłysku tego, co miało nadejść, zobaczyli zarówno zakres konsekwencji ich upadku, jak i boskie miłosierdzie wciąż rozciągające się nad stworzeniem. Wizja ta zawierała nie tylko ból i cierpienie, ale także wielką obietnicę. Bóg pokazał im, że chociaż zawiedli, historia ludzkości nie zakończy się ruiną. Obietnica była taka, że potomek, który narodzi się z ich rodu, zbawi wszystkich ludzi. Ten Odkupiciel, obiecany Mesjasz, będzie nadzieją całego stworzenia i ostateczną odpowiedzią na grzech, który zepsuł świat. Dla Adama i Ewy obietnica ta była jak promień światła w ciemności, zapewnienie, że mimo wszystko działa większy plan. Aby wzmocnić tę nadzieję, Bóg wysłał do nich aniołów. Aniołowie dali Adamowi i Ewie pocieszenie i siłę, przypominając im, że nadal są kochani przez Boga poza Edenem. Aniołowie potwierdzili, że pomimo kary, Boża opieka nigdy nie ustała. Aniołowie mówili im o obietnicy zbawienia, wyjaśniając, że przyszłość jest pełna nadziei, a ich obecne cierpienie jest tymczasowe i stanowi niezbędny krok w realizacji Bożego planu. Obietnica, że ich potomkowie zmiażdżą głowę węża, napełniła ich serca nową determinacją. Obecność aniołów i pewność mesjańskiej obietnicy dodały energii Adamowi i Ewie. Teraz zdali sobie sprawę, że pomimo wszystkich trudności, wciąż istniała ścieżka, którą mogli podążać i że ta ścieżka była zgodna z Bożym celem. Każda próba, przed którą stanęli, i każda przeszkoda, którą pokonali, przybliżała ich do spełnienia tej obietnicy. Tak więc, wzmocnieni wizją przyszłości i zachęceni obecnością aniołów, Adam i Ewa mieli siłę, której potrzebowali, aby iść naprzód w zaufaniu do Boga. Bądźcie czujni na następną część historii, w której zobaczymy narodziny dzieci Adama i Ewy. Ale najpierw zasubskrybuj nasz kanał. Po upadku życie Adama i Ewy zmieniło się diametralnie. Daleko od Edenu musieli dostosować się do rzeczywistości, której nigdy nie mogli sobie wyobrazić. Idealny ogród, w którym wszystko było na wyciągnięcie ręki, był teraz jałowym pustkowiem, które trudno było uprawiać. Musieli nauczyć się radzić sobie z surowością życia w świecie, w którym niegdyś namacalna obecność Boga wydawała się coraz bardziej odległa. Każdy świt przynosił nowe wyzwania, a przetrwanie stało się najwyższym priorytetem. Adam, który rozwinął intymną relację z ziemią w Edenie, teraz stanął w obliczu ziemi, która opierała się jego pracy. Uprawa ziemi, niegdyś spokojna i satysfakcjonująca czynność, stała się wyczerpującym i bolesnym procesem. Spędził długie godziny orząc w gorącym słońcu, sadząc i pielęgnując uprawy, walcząc o wyciągnięcie z ziemi żywności, której potrzebował, aby wyżywić swoją rodzinę. Ewa była równie zdeterminowana i oddana przekształcaniu ziemi w coś, co mogłoby wyżywić jej rodzinę i zapewnić jej zdrowie. Stanęła nie tylko przed wyzwaniem dbania o swój dom, ale także przed wyzwaniem życia w świecie, który wymagał ciągłej adaptacji. Jednym z największych wyzwań była budowa domu w trudnym środowisku. Adam, który nigdy wcześniej nie budował domu, Musiał teraz nauczyć się wykorzystywać dostępne mu zasoby, aby chronić swoją rodzinę. Ścinał drzewa, budował ściany z drewna i kamienia i starał się stworzyć bezpieczne miejsce do odpoczynku w nocy. W międzyczasie Ewa nauczyła się wytwarzać żywność, lekarstwa i ubrania z roślin i owoców dostępnych wokół nich. Ich codzienne życie było ciągłą walką, ale także procesem adaptacji do nowego środowiska. Wbrew wszelkim przeciwnościom, Adamowi i Ewie udało się założyć rodzinę. Kiedy pojawiły się dzieci, zaczęły się nowe wyzwania. Kain i Abel to najbardziej rozpoznawalne imiona, ale Ewa miała wiele innych dzieci. Każde narodziny były źródłem radości, ale wraz z nimi pojawiła się odpowiedzialność za pielęgnowanie i ochronę nowego życia w świecie pełnym niebezpieczeństw. Adam i Ewa stali się rodzicami, którzy musieli nauczyć swoje dzieci, jak przetrwać w upadłym świecie i przekazać im lekcje wyniesione z bólu i ciężkiej pracy. Historia Kaina i Abla jest jedną z najboleśniejszych w biblijnej narracji. Ci dwaj bracia mieli pójść swoimi drogami, ale kto mógł sobie wyobrazić, że ich życie przybierze tak tragiczny obrót? Od Kaina, najstarszego z braci, oczekiwano przykładnego życia. Kain uprawiał ziemię, a Abel opiekował się owcami, każdy na swój sposób starając się przynieść Bogu owoce swojej pracy. Jednak pojawił się problem z ofiarą Kaina. Kiedy Bóg przyjął ofiarę Abla i odrzucił ofiarę Kaina, coś, co już było w Kainie, zaczęło rosnąć. Uczucia zazdrości, zawiści i frustracji, które były poza jego kontrolą. Zaginiona księga daje nam bliższe spojrzenie na ten moment i pokazuje, jak Kain zmagał się z tymi uczuciami, gdy stawał się coraz bardziej odizolowany i niezrozumiany. Kain wydawał się skazany na porażkę, podczas gdy Abel zaczął wyglądać jak brat, który może zadowolić Boga. Kain nie zdawał sobie sprawy, że problem nie tkwił w samej ofercie, ale w postawie jego serca. Abel zaoferował to, co miał najlepszego, ze szczerym i czystym sercem, ale Kain nieświadomie zaoferował coś, co nie pochodziło z głębi jego duszy. Gniew Kaina narastał, aż nie mógł już patrzeć na Abla bez poczucia głębokiej goryczy, a ta gorycz doprowadziła go do opracowania pozornie niemożliwego planu odebrania życia swojemu bratu. Pewnego zwykłego dnia Kain zawołał Abla na pole. Niczego nie podejrzewając, Abel podążył za swoim bratem, tak jak robił to wiele razy wcześniej. Ale tego dnia wydarzyło się coś innego.
Kain, kierowany irracjonalną nienawiścią, zaatakował i zabił Abla. Szok i przerażenie tego wydarzenia były natychmiastowe. Krew Abla odbiła się echem od ziemi, a Kain zamiast znaleźć ukojenie w swoich czynach, znalazł tylko więcej bólu i rozpaczy. Bóg, będąc sprawiedliwym, stanął przed Kainem. Zapytał go, gdzie jest Abel, ale Kain odpowiedział chłodno, próbując uniknąć odpowiedzialności. Czy jestem stróżem brata mego? Ale nie dało się ukryć prawdy. Bóg ukarał go, ale także nałożył na niego znak, widoczny znak, aby nie został zabity w zemście. Znak był nie tylko znakiem winy Kaina, ale także znakiem, że Bóg ma plan dla ludzi takich jak Kain. Dla Adama i Ewy było to druzgocące wydarzenie. Stracili dwóch synów naraz, Abel został zabity, a Kain został wygnany z rodziny i zmuszony do wędrowania po świecie. Znak Kaina miał być ochroną, ale był także ciągłym przypomnieniem tragedii. Adam i Ewa musieli poradzić sobie z rzeczywistością, w której grzech zniszczył spokój i niewinność ich rodziny, podczas gdy Kain poszedł własną drogą, żyjąc z dala od swojego pochodzenia, zawsze niosąc ze sobą ciężar swojej zbrodni. Historia ta nie dotyczy tylko tragedii jednego brata zabijającego drugiego, ale pokazuje, że konsekwencje grzechu wykraczają daleko poza początkowy czyn. Kain stał się symbolem wyobcowania od Boga z powodu swojego występku, a Adam i Ewa widzieli, jak grzech nadal niszczył ich życie i życie ich potomków nawet po upadku. Koniec życia Adama i Ewy to bardzo głęboki rozdział, zarówno pod względem emocjonalnym, jak i duchowym. Poprzez narrację zaginionej księgi otrzymujemy poruszająco wyraźny wgląd w ostatnie dni tych pierwszych ludzi, pokazując, jak stawili czoła starzeniu się i śmierci z wiarą, która nigdy nie wygasła. W miarę upływu czasu Adam i Ewa zaczęli odczuwać ciężar czasu. Ich ciała, niegdyś zwinne i silne, zaczęły teraz wykazywać oznaki zużycia. Ale pomimo ich fizycznego upadku, ich wiara w Boga pozostała niezachwiana. Spędzili kilka ostatnich dni, zastanawiając się nad swoim życiem, wyzwaniami, przed którymi stanęli, i nadzieją, która wciąż podtrzymywała ich serca. Życie pełne bólu i radości wydawało się osiągać moment spokoju i akceptacji. Ostatniego dnia Adam i Ewa spotkali się ze swoimi dziećmi i wnukami, aby udzielić im ostatniej lekcji i błogosławieństwa. Rozmawiali o przyszłości, o tym, jak ważne jest zachowanie wiary i dalsze podążanie ścieżką Boga. Adam, głosem pełnym mądrości i doświadczenia, mówił o potrzebie pamiętania o Bożych obietnicach i oczekiwania na zbawienie, które ma nadejść. Ewa, ciepłym głosem matki i babci, opowiedziała historię ogrodu Eden, ucząc ich o pięknie stworzenia i wartości posłuszeństwa Bogu. Zastanawiając się nad historią Adama i Ewy oraz wpływem zaginionej księgi, odkrywamy, jak pierwsi ludzie stanęli przed głębokimi i złożonymi wyzwaniami. Ich podróż jest potężną metaforą naszego własnego ludzkiego doświadczenia. Upadek, skrucha, próby i dążenie do odkupienia to uniwersalne tematy, które głęboko rezonują w naszym życiu. Dla współczesnych odbiorców historia Adama i Ewy oferuje cenne lekcje na temat tego, jak radzić sobie z osobistymi zmaganiami i porażkami. W świecie, który nieustannie stoi w obliczu wyzwań i pokus, podróż tych pierwszych ludzi przypomina nam, że zawsze jest miejsce na rozwój i odnowę, nawet po poważnych błędach. Pokazują nam, że wiara i dążenie do większego celu mają fundamentalne znaczenie dla pokonania przeciwności losu i odnalezienia wewnętrznego spokoju. W naszym współczesnym życiu często mamy do czynienia z własnymi upadkami i żalami, ale historia Adama i Ewy zachęca nas do stawienia czoła tym chwilom z odwagą i wiarą. Możemy znaleźć siłę i przewodnictwo, gdy nadal szukamy zrozumienia i pojednania z Bogiem, zamiast dać się pochłonąć poczuciu winy lub rozpaczy. Adam i Ewa nie tylko stawili czoła swoim niepowodzeniom, ale szukali głębszej relacji z Bogiem pośród swoich trudności. Chcę, abyś wiedział, że ważne jest, aby zrozumieć, że poszukiwanie zbawienia i Słowa Bożego jest niekończącą się podróżą. Tak jak Adam i Ewa starali się zrozumieć i żyć zgodnie z Bożymi obietnicami, tak my jesteśmy wezwani do prowadzenia życia, które odzwierciedla nasze wartości i przekonania. Zainspirowani ich podróżą, obyśmy tak jak oni kontynuowali nasze poszukiwania sensu i duchowej więzi, a Bóg niech będzie naszym przewodnikiem na tej drodze. Dziękujemy wszystkim, którzy byli z nami do tej pory. Subskrybuj, aby zobaczyć więcej filmów o najbardziej fascynujących historiach biblijnych. Do zobaczenia następnym razem.